You.
Ty, wy, ciebie, was, tobie, wam.
I.
Ja, mnie, mi.
To.
Do, na, oznacza bezokolicznik w języku angielskim, w polskim nie ma odpowiednika.
The.
Brak bezpośredniego odpowiednika w języku polskim.
And.
I, oraz, a.
That.
Tamto, to, że.
Of.
Z, od, o.
Me.
Mnie, mi.
In.
W.
This.
To, ten, ta, te.
For.
Dla, za, do.
No.
Nie, żaden.
Have.
Mieć, posiadać.
My.
Mój, moja, moje.
Just.
Właśnie, dopiero co, sprawiedliwy, słuszny.
Not.
Nie.
Do.
Robić, czynić.
Be.
Być.
Dog leash.
Smycz dla psa.
False.
Fałszywy, błędny, fałsz, nieprawda.
I guess.
Zgaduję, przypuszczam.
Adventure.
Przygoda.
Ashamed.
Zawstydzony, zażenowany.
Astonish.
Zadziwiać, zdumiewać.
Avoidance.
Unikanie.
Backward.
Do tyłu, wsteczny.
Behavior.
Zachowanie.
Bravery.
Odwaga, dzielność.
Businesslike.
Rzeczowy, praktyczny.
Certainty.
Pewność.